Siemanko moi kochani widzowie, super, że jesteście. Chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Przede wszystkim to już jest koniec, jeżeli chodzi o redukcję. To jest ostatni odcinek. Zobaczymy, co z tego wyszło. Dobra, ile ja ważę, to może na końcu dla odmiany. A zaczniemy sobie dzisiaj od brzuszka, dobra? Jedziemy od brzuszka. No dajmy na to, że jest 102 cm, czyli coś mniej więcej jak było. Dalej jedziemy z bicepsem. W bicepsie pewnie jest 5,0. Oła. Coś mi nie pykło. Niech będzie 4,2. Niech będzie, że 42 cm. Teraz będzie udo. Udo, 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 udo. Udo, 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 udo.
63. No to wszystko małe to wszystko. 63 cm, drodzy widzowie. Wychodzi na to, że w udzie przez całą redukcję zeszło 5 cm, a z bicepsa zeszło centymetr, a z brzucha, uwaga, uwaga, 16 cm. Całkiem sporo chyba, nie? Jak myślicie? Dobra, zmierzymy teraz tą łydeczkę. Na w łydce 45 cm, czyli w zasadzie bez zmian. 45 cm. Tak to wygląda. Z łydki zszedł też tylko centymetr, tak jak z bicepsa centymetr, tak z łydki centymetr. Najwięcej z brzucha, na drugim miejscu udo 5 cm. No cóż, no, co tu dużo gadać, jeszcze trzeba będzie zrobić to ważenie, to na które wszyscy czekali, ja też. Mniej więcej chciałem, żeby było od 90 do 95 kg. Na koniec tej redukcji. Bardzo dużo nieudanych dni mi się ostatnio trafiło. No, myślę, że to już najwyższy czas, żeby sobie zrobić przerwę od tej redukcji taką świąteczną. W ogóle nie będę liczył kalorii. Po nowym roku może albo od razu, albo gdzieś po tygodniu. Tydzień może sobie jeszcze odpocznę i wtedy zaczniemy nowy projekt, redukcja 2025. Chcę sobie teraz odpocząć, wyluzować się, bo to też jest takie męczące, żeby codziennie każdy posiłek ważyć, każdy posiłek wpisywać w program. Codziennie to dla Was przecież też udostępniam ten screen z aplikacji Fitatu końcowy. To jest też takie obciążenie, że codziennie muszę to zrobić. Cardio może jeszcze jakieś zrobię w tym roku, ale to nie wiem, czy to będę wrzucać, czy to jest sens. Zobaczę, jak będę miał ochotę, to wrzucę, jak nie, to nie, zobaczymy. No, fajnie by było, żeby za dużo nie przytyć, żeby zanim rozpocznę redukcję w styczniu, żeby było na pewno poniżej 100 kg. Wtedy będzie spoko. Ale żeby tak się stało, no to będę musiał się bardzo solidnie przyłożyć do tego, żeby się nie objadać. A jak już się objem, to żeby później na drugi dzień może, nie wiem, więcej cardio albo troszeczkę mniej, jakieś spacery. Jakie macie, drodzy widzowie, sposoby na to, żeby za dużo nie przytyć w święta? Bo u mnie to jest katorga. Dobra, jedziemy z tym koksem, co nie? Nie, coś widać?
Zobaczmy, ile jest, ile pokażę na tej wadze. No tak. 95,1, czyli jednak nie będzie. Pół kilo poszło do przodu. Przecinek 1, nie? Niestety, albo stety, 100 gram za dużo. Nie zmieściłem się w tym, ile miał być, ale ogólnie chyba jakoś tam wielkiego dramatu nie ma. Mimo wszystko jestem zadowolony, bo brzuch to masakrycznie zszedł. Te 16 cm to jest bardzo dużo. Jak obejrzycie sobie pierwszy odcinek w tej chwili, to zobaczycie, że ta waga dramatycznie zeszła. Jeszcze raz wszystkim wesołych świąt i żeby facetom poszło w bicki, a dziewczynom w klatkę piersiową. <laughs> Narka.